Is made I love ginger.
Jesteśmy u babci Marysi, jemy placki z jabłuszkiem, zupę dyniową. Matylda, gdzie jedzie, jesteśmy? Gdzie jesteśmy?
Philippacie.
W airporcie. Oh, you didn't see each other for a week. Oh no, najgorzej.
Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden things.
Okay, Google, pause. Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku, w kolejnym vlogtober. Dzisiaj jest sobota. Um, my zaczynamy dnia, już jesteśmy po śniadanku, po kawce. Emcia już jest w trzecim outficie dzisiaj. Pięknie wyglądasz. Mama. Pięknie wygląda. O, właśnie mnie obśliniłaś. Thank you for that. E, I będziemy malować Matyldzie paznokcie, tak? No. Jaki kolor chcesz? Upsis, jaki kolor chcesz?
Niebieski i wszystkie.
Niebieski wszystkie, dobra. Zaczynamy.
This, this thing is made I love ginger. Like someone put something on it and it made it.
Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with
Ty pokażesz, jak wyglądają twoje kreacje. Super. Też pomalowaliśmy stopy.
Jedne tatie, jedne tatie.
Jedne takie, jedne takie.
A ręce tatie.
Ręce takie. Używaliśmy wszystkie kolory. To są te mm, dla dzieci takie nail polish. Co Matylda dostała na urodzinki, co?
Mhm.
Mhm.
Od to do.
O, dwójka Tomka. Fajne?
Tak.
No, super.
O.
Co? O. Mówiłam, nie dotykam niczego.
O.
Ops, trzeba poprawić, co?
Tak.
No. Tak? Kto chodzi na piętach? <laughs> Już e, nie mogłam, dziewczynki musiały gdzieś... O! Jesteśmy na kulkach, bo dziewczynki już nie wytrzymały w domu. No i są urodzinki tutaj.
Uwielbiam to. Dziewczynki się bawią, biegają, a ja piję kawkę, którą sobie zrobiłam w domku. Dobrą. Mm. Tutaj z Emą mamy już patent. Już z, z trzydzieści razy to robiłyśmy. Najpierw razem, tak bardzo ostrożnie. A teraz Emcia bez skrupułów wchodzi sama. Moja mała dzidzia wchodzi przy tej, <laughs> jaka zadowolona. No i sama bum! <laughs>
Mommy, will you also vlog me?
Yeah, i te, Matylda też sama, tak? Matylda się wspinała, wspi, wspięła się na tym, mimo że trochę się bała, ale do samej góry się... <gasps> Brawo, super!
Ale za mną zjeżdżają.
No, ty byłaś na tej dużej zjeżdżalni, co?
To bardzo szybko.
No. Jesteśmy w drodze do babci, chciałam wam pokazać. Uwielbiam starówkę w Warszawie, naprawdę. Jak fajnie jesiennie dzisiaj jest. Trochę chłodno, powiem szczerze. Emcia w wózku, Matylda idzie obok. No idziemy do babci, tak?
Mami.
Papi! Jesteśmy u babci Marysi. Jemy placki z jabłuszkiem, zupę dyniową, kapuśniak. Emcia wcina kapuśniak i bardzo smakuje. Tak, Emcia? Mm-hmm.
A tobie jak zupka smakuje, tak?
Bardzo dobra. Mhm. Już po jedzonku. No i tutaj chciałam wam pokazać Emcia. Emcia nam zasnęła u babci. Tak śpi fajnie. Ona tam lubi spać w wózeczku, powiem wam. No a tutaj babcia Marysia i Matylda robią takie piękne prace. Jest choinka?
Tak, choinka jest i w lesie rośnie, a teraz mamusia powstaje.
A mamusia? Mm, zobaczysz, jakie mamusia zawsze ma.
Ale jaka duża, wysoka mamusia, wow. Taką piękną suknię ma, tak?
Mm, brawo.
Ojej, mm. Te ręce, te ręce u mamy są fantastyczne.
Tutaj. Tak, tak. Ręce u mamy. Tutaj jest mama i Matylda i choinka. W ogóle obchodzimy święta.
Nie wiem, co ja, co ja zrobiłam, co ja zrobiłam z tym rysunkiem tej y, Natalki.
I tutaj jest też serduszko.
Jak myśmy były, jak byłyśmy w tym, w, u
Mm. Tak, tak się idzie na spacer z babcią i z Matyldą. My z Emcią tutaj z tyłu. Ganiamy za nimi, a one sobie jadą. <laughs> Jak jesteście w Warszawie i jesteście tutaj przy hotel Bristol, tutaj jest Hermes i tak dalej, to polecam, żeby zejść tą ulicą. To chyba jest ulica Karowa. I jest tak ładnie tutaj. Tak po prostu, no jedno z moich ulubionych takich przejść. A i można tutaj zejść cały czas dołem i nad Wisłę. Właśnie tutaj jest ta taka wąska ta ścieżka, ale jest ten piękny most, naprawdę. Bardzo fajnie to wygląda. No i oczywiście liście są. Musimy trochę pochodzić po tych liściach, nie? No i tutaj widać ten urokliwy most. E, no, tam jest buf, chyba widać nawet stąd. Bo nie, nie wiem czy to... Nie, to nie to. Inny budynek zielony. No, ale takie widoki. Uwielbiam jesień. Uwielbiam tą pogodę. Nie jest za zimno, nie jest za ciepło. Jest super. Są liście, można pochodzić na liściach. Life is good. Jak małe dziecko. No, my już wróciłyśmy do domku. Jemy właśnie mm, spaghetti, tak? Resztki z wczoraj. I obrałam dziewczynkom złoty kiwi. Jeszcze jeden kawałek dla Emci, dobra? Proszę. Im bardzo smakuje kiwi. Co? Dobry, co? Mhm. No, Emcia lubi sobie mieszać trochę spaghetti, trochę włosów, trochę kiwi. Yummy. Smacznego. Dobre? Matylda, gdzie jedzie, jesteśmy? Gdzie jesteśmy?
Felipacie.
W airporcie. Jesteśmy na lotnisku, tak? W airporcie. Oh my God. A, <laughs> super ci to wyszło. Jesteśmy na lotnisku i kogo odbieramy?
Ula i Lamana.
Cieszy się? Też tak myślę, że się cieszysz. Dobra, idziemy, co? Musieliśmy koniecznie zaparkować, żeby zobaczyć lotnisko jeszcze raz. Czuję, że tutaj na tym parkingu to sporo kasy wydajemy, co?
Ale tutaj to dzisiaj było bardzo łatwo znaleźć pan paletin.
No, parking. No, ostatnio było bardzo ciężko znaleźć parking, a tym razem to raz, dwa i znalazłyśmy. No, dobra, idziemy. Matylda, jak szukasz Ule i Roman? Jak szukasz? Tak stoi. <laughs> Tak szukasz? Ula, Roman, where are you? Hmm.
Moje kochane. Cześć, synku.
O, you didn't see each other for a week.
Wow.
Oh no, najgorzej.
Cześć, obrażona.
A.
Cześć. Obrażalska.
No i wróciliśmy. Emcia już wykąpana.
Cześć, Piotrku.
O.
Cześć, malutka.
Cieszysz się, że twoja Ula jest, tak?
O. No.
Mm. Ja, co dostaliśmy, co dostaliśmy? A tu tutaj.
Did, did you get her anything else? Like, <laughs> something has to be
Roman i
A ja bym
for her.
Emcia razem.
chciała sobie taki jakiś mały, bo to jest pół kilo. Ja bym chciała sobie taki malutki kawałek wziąć do domu.
Dobra. Dobra, podzieliliśmy się.
I didn't know Turkey had such good cocaine.
<laughs> Chałwa, baklawa. Mm. Mm. Fajne prezenty dostaliśmy, nie? <laughs> To jest właśnie umył rączki. Podgrzewam ten spaghetti z tym squash. A nie pokazałam wam, jak to wygląda. Tak to wygląda. Jeszcze są duże kawałki, muszę je rozdrobnić, ale wygląda jak ten makaron.
Daddy, close your eyes.
Dobra, pokażcie, jaki tutaj jest.
Too bad.
Kubek, ten nowy, co? Mamy stary, teraz mamy nowy.
Matylda, chodź. Chodź, Tyli. Chodź tutaj.
I co? O, wow!
Proszę.
Wow! A co to jest? Szlafrok?
Tak.
<laughs>
Ale popatrz, jakie fajne.
No fajne szlafroczki.
Hey, Emcha. Hey.
<laughs> Jaki fajny.
No chodź tu. Chodź, jeszcze ci ten dam.
I love it.
Jeszcze jest pasek do tego.
Sznureczek.
Wow, jaki fajny. Emcia, podoba ci się? Ema nie wie, co z tym zrobić. Z tym fantem.
Roman powiedział tak, sznurki poobrywa i będzie po szlafroku.
<laughs>
Uh, the pot is making
Tak dziewczynki wygląda. Obydwie szaleją.
A to twoje.
Co wy robicie?
Yes, please.
<laughs> No teraz tutaj mamy domowe fryzjerstwo, domowe spa. Co, Matylda? Wszystkich czeszę, mnie też. Bardzo fajne uczucie, polecam.
Mnie też już uczesała.
Nie może stać siedzieć jak wcześniej.
Tak, tatę też. Muszę tak siedzieć, tak jak teraz siedzę, tak?
Mhm.
No, mówię wam, to jest bardzo miłe uczucie.
Teraz tatusia.
Jak teraz tatusia, tak?
Be gentle, okay?
Mm, Matylda, ten szlafrok dla Matyldy jest super. Fajny prezent. I szczotkę, bo będą pytania, na pewno to jest ten Olivia Garden, ten finger brush. Polecamy. Jest naprawdę bardzo fajna. Co, John?
Yeah. Depends on the stylist.
<laughs>
Mommy, you don't sit like this. Ula nie może stać siedzę.
A źle siedzimy, Ula, musimy tak siedzieć. Widzisz? Tak siedzimy. No. Właśnie edytuję ten vlog, który oglądacie. Muszę was przesunąć troszeczkę. I chciałam wam pokazać, a bo jak wiecie, robię taką akcję raz na jakiś czas, wspieramy mamę. I bardzo fajna firma się ze mną skontaktowała. Um, o, w ogóle są z Józefowa, też to jest rodzinna firma. Um, I spytali się, czy mogą mi wysłać, e, wysłać e, kilka produktów, żebym wam pokazała. I powiem wam szczerze, że z takimi małymi, rodzinnymi firmami, szczególnie jak to jest prowadzone przez mamę i tak dalej, to ja to robię jakby, jak chcą mi wysłać produkcję, to ja jej pokazuję, testuję i tak dalej, pokazuję wam dalej. I a myślę, że to jest taka mm, fajnie, fajnie, że ktoś chce się podzielić y, tymi produktami. Ja się czuję bardzo, um, bardzo mi jest miło, że mogę wykorzystać mój kanał, żeby wam pokazać coś ciekawego, um, i też możemy wspierać mamy w taki sposób. No, firma się nazywa Why Not. Niektóre rzeczy już rozpakowałam. Um, tutaj na przykład jest taki bardzo fajny, y, w ogóle to są takie szaliki, czapki, a robią czapki, to jest hit, robią czapki takie dla dzieci, gdzie można zrobić dzieckom kucyk, um, i ten kucyk e, wziąć na górę. Firma się nazywa Why Not. Um, tutaj podlinkuję ich sklep poniżej. Robią takie, takie szale razem z tym, z kominkiem i tak dalej, i tak dalej. W ogóle bardzo, bardzo fajny pomysł. Też e, takie rękawiczki, ale gdzie palce widać. No i ta czapka moim zdaniem z tym, z tą kitką to będzie bardzo duży hit dla Matyldy i potem też dla Emci z tą cebulką. Um, no bardzo super pomysł w ogóle. E, Matylda dostała właśnie taki, e, taki kapturek, ale jest wystarczająco duży, że wam zaprezentuję, bo też dostałam, ale wiecie. Um, tak się to nakłada, się tutaj zapina bardzo w łatwy sposób. Przy, jakby mam nadzieję, że dobrze to robię. Chciałam, jak mówię, chciałam od razu wam pokazać, bo myślę, że to jest super sprawa i dla Matyldy to będzie idealne. Bardzo ciepły, fajny, miły materiał i idealny właśnie na taką jesienną porę. Porę. John też dostał, um, o, też są opaski, które robią, co też, jak mówię, Matylda będzie bardzo zadowolona z tego. John dostał e, też taki kaptur, on jest e, zmarzluch, to, to ten, e, to jak najbardziej to mu się przyda. E, to bardziej, to nie jest, e, to jest taki szalik, e, żeby było mu ciepło w, no wiecie, neck, jejku, e, w szyję. Um, taki kominek, o, to się taki kominek nazywa. E, no, taki komin razem z Na głowę, jak mówię, ja myślę, że to dla niego będzie ogromny hit, bo on też, przez to, że on się wychował w Florydzie, on chyba mnie nie będzie zadowolony, że wszystkim to um- mówię, ale on nie umie wiązać szalików, bo on nigdy jako dziecko tego nie robił i teraz jak wiąże ten szalik, to on po prostu tak wiąże i to wszystko. Ja mu mówię, że nie no, więcej warstw, żeby ci się nie przewiało, to to jakby to będzie hit całej zimy dla niego, bo on to będzie nosić w dzień w dzień, to odczuję, na pewno. Jak będziecie to widzieć, to będziecie wiedzieć, że to jest z tej firmy Why Not. I e, tutaj jest e, też taki niebieski kolor mają z produktów. I e, ja sobie poprosiłam, że dla siebie um, w takim kolorze ja to założę, żeby wam pokazać i to zaprezentuję. I też e, mówiłam właśnie o tych e, ala rękawiczek e, bez ręka... O, tu jest opaska. Dla mnie. Super, bo też myślę, że o, jak fajnie wygląda w ogóle. Muszę to zdjąć, ale wiecie, o co chodzi. No i już wam pokazuję, jak to wygląda. Słuchajcie, popatrzcie, a nie widać mnie, muszę tutaj was położyć i od ten. Słuchajcie, jak to fajnie wygląda. Ja sobie sobie zawiązałam, można to wiązać w różne sposoby. Można też zostawić tak, jest taki fajny szal, albo może na przykład tak zawiązać. E, no ale ja bym prawdopodobnie to tak bym sobie zawiązała, żeby... E, o. I tak można na przykład pójść sobie <laughs> na spacer. To jest fajne i cieplutkie. No i do tego jest ten kaptur. Czuję się jak czerwony kapturek w tym, powiem szczerze. A <laughs> bardzo fajne. Cieplutkie, fajne, idealne na jesień. E, mówię wam, wspieramy mamę. To jest taki materiał tak jak na dresy, takie fajne, ciepłe, zimowe. W środku jest takie tak fuzzy. Um, można na przykład też pasek do tego tutaj. O, tutaj taki pasek może ciemny. Też fajnie będzie wyglądać. No, bardzo dziękujemy za, za te prezenty dla nas. A podlinkuję ten sklep Why Not poniżej. A no i jak szukacie coś takiego, to wspierajmy lokalne firmy, szczególnie że ta firma z Józefowa, to macie tym bardziej <laughs> trzeba ich wspierać. No jeszcze raz dziękujemy. No i też tutaj tak to wygląda na rękach, te rękawiczki, ale rękawiczki. Znowu, ja mówię, myślę, że na spacery, czy... A, no na spacery to teraz jest idealne, ale po mieście pobiegać to też, żeby było tak cieplutko. W sumie jak e, macie też chłodno w domu, też sobie siedzieć w tym, to jest taki, czuję się, jakbym była otulona takim kocykiem. No, dobra kochani, może zakończę ten vlog tutaj. Jak ten vlog wam się podobał, to kciuki do góry. <laughs> Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. Jak zawsze Matylda i ja i nasza baby Emma życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!